Witajcie serdecznie. Dzisiaj krótki film na temat prądu na działce. Mówię, jak ja to zrobiłem, każdy sobie robi, jak tam chce. U nas dystrybucją zajmuje się Tauron. Jeżeli chodzi o sprzedaż energii elektrycznej, to rynek jest otwarty, każdy sobie może wybrać sprzedawcę, jakiego chce. Ja mam, ja będę miał wszystko z Tauronu, nie kombinuję. I tak płacić trzeba. Więc do rzeczy. No, wszystkim pewnie jest wiadomo, że taryfa, która jest dedykowana przy wypełnianiu wniosku, określenie warunków przyłączenia, to jest tak zwana C jedenaście na budowę domu. Różnica pomiędzy taryfą C a G, taką, którą mamy wszyscy w domu, w gospodarstwie domowym, w mieszkaniu, w domu, jest taka, że tam nie płacimy za tą moc przyłączeniową, a przy taryfie C już takową stawkę płacimy. No i w moim przypadku, jak wziąłem sobie siedemnaście kilowatów moc przyłączeniową, to wstępnie z takich wyliczeń kwota brutto to byłaby około stu dwudziestu pięciu złotych. To może być nawet więcej, ale mówię około, plus minus. A za zużycie stu kilowatogodzin zapłacę siedemdziesiąt pięć złotych. Więc no, prosty rachunek, jeżeli chodzi o wybór taryfy. A jak to zrobić, żeby to było wszystko zgodnie z prawem? Ja to zrobiłem w ten sposób, że postawię sobie najpierw garaż i wnioskuję przyłączenie nowego obiektu jako garaż. I tutaj mogę sobie wybrać taryfę G jedenaście i w tym momencie nie będę płacił za każdy miesiąc za tę moje, za tę moją moc przyłączeniową. Więc taki tego jest plus. Warto się rozeznać w temacie. Dla jednego oszczędność niewielka, no dla mnie, z uwagi na to, że chcemy budować bez kredytu, to każda stówka się liczy, więc szukam tych oszczędności. Oczywiście wszystko zgodnie z prawem, żeby nikt mi niczego nie zarzucił.
Praktyka, no eureki nie odkryłem, żeby nie było. Praktyka ogólnie stosowana, ten kto troszkę się orientuje, to prędzej czy później na to wpadnie, jak to zrobić, żeby właśnie sobie troszkę przyoszczędzić. No a co stawiam? Stawiam zwykłego blaszaka za dwa tysiące. Blacha ocynkowana. Przyjeżdżają piętnaście minut, mają gotowe ściany, stawiają. Już oglądałem też na YouTubie, jak to wygląda kotwienie takiego bez tam, bo teraz mamy, wiadomo, okres taki no niesprzyjający, jeżeli chodzi o wylewanie jakichś fundamentów pod garaż. Oczywiście jeżeli chodzi o taką metodą gospodarczą, bo jak sobie to chcę sam zrobić, tak, żeby znowu zaoszczędzić. Więc widziałem filmiki, jak też po prostu sprytni inwestorzy bloczki fundamentowe, sześć bloczków, w środku trzeba już po postawieniu garażu podkopać się pod profilem tym na długich ścianach, spuścić bloczek, wcześniej go przewiertać, szpilka, przez ten profil przeciągnąć szpilkę gwintowaną, nakrętkę, zasypać ten bloczek, no i mamy pewność, że ten garaż nam nie odfrunie przy jakichś tam większych wiatrach. Więc taki patencik na montaż, też będzie z tego filmik. No jest tego wszędzie pełno na internecie, ale może akurat ja się cieszę, że wiadomo, nie jestem mistrzem nagrywania, także konstruktywna krytyka mile widziana. Zastosowałem się do pierwszego komentarza i zainwestowałem w mikrofon całe trzydzieści osiem złotych. Może jakość nie jest powalająca, ale na pewno lepsza aniżeli bezpośrednio z mikrofonu z telefonu. Także zobaczymy. Krótko. No, jeśli macie jakieś inne patenty, które można zastosować na budowie, to dawajcie znać. Ja już wybrałem, ten pan Sylwester faktycznie już mamy, jesteśmy po słowie. Poszły również, wybrałem też gościa do mapy, do celów projektowych. No jeden projektant to w ogóle miał cenę zaporę, bo projekt trzy tysiące netto, nie, projekt był brutto, przepraszam, on podawał ceny netto, więc za jego adaptację siedem tysięcy, jeżeli chodzi o układ wewnętrzny ścian.
działowe, działówek. Potem za szambo dwa tysiące, za mapę do celów projektowych dwa i pół tysiąca, więc no jeszcze tam kilka rzeczy, które są potrzebne, więc summa summarum no zakręciłby się ten projekt około dwudziestu tysięcy brutto. No to mi się kolana ugięły, więc będzie to robił mój znajomy, dobry chłopak. No i u niego to mam jedenaście netto cenę, więc parę tysięcy też zaoszczędzone. Następny etap, no to no muszę postawić ten garaż, ogrodzić działkę, no to będzie na, na przestrzeni kilku tygodni. Ciężko jest, ciężko jest, powiem Wam, że ogarnąć to wszystko przy, przy trójce dzieci, gdzie żona jeszcze też ma praktyki w szpitalu. Musimy ten czas dzielić. I jeszcze tą córeczkę naszą cztero i półletnią też trzeba jakieś atrakcje jej zapewnić. Także żeby to wszystko pochytać i nie zwariować, to jest naprawdę wyzwanie. Ale dla mnie to jest taki motor napędowy. No, robię to dla dzieci, dla siebie po części też. No. Zawsze dom mi się marzył, jakaś taka oaza. Nie wiem, im człowiek starszy, to jakoś tak chce uciec od tych ludzi. Od tych spojrzeń. Ludzie, to jest straszne, jak teraz każdy idzie i się gapi. Nie wiem, jakoś może im człowiek starszy, to się robi trochę taki bardziej dziki. Ale powiem Wam, że no, tak jak tutaj widzicie, cisza, spokój. Jest ubocze Sikornika, wilcze doły tak zwane. No to człowiek odpoczywa, patrzy na te drzewa, niby drzewa dają spokój. No działeczkę jeszcze Wam nie pokazałem, ale no ciężko mi tam w ogóle jechać. No nie chcę też żony, bo żona cały tydzień jest z, dzie z dziewczynkami, yy, więc no, chcę, żeby ona w miarę też yy, zaznała jakiegoś, wiecie, no, rozrywki. Yy, pojechanie do sklepu nie można nazwać rozrywką, ale wiecie, o co chodzi, no, kontaktu chociaż z rzeczywistością, bo tak to ona też ma dzień typowo ustawiony pod dziewczynki, wszystko w biegu, dostosowywanie swoich potrzeb fizjologicznych pod, nawet pod dziewczynki. Także sama radość, ale też ogromne poświęcenie, więc szacun dla żoneczki.
No, pojechała z młodą na salę zabaw, żeby ona też coś miała z tego dzieciństwa, no bo jednak te dwa trzy lata trzeba liczyć, że wszystko jest nastawione głównie na dziewczynki. No bo są dwie, więc ciężko to nam jakoś sobie mądrze rozplanować. Nie da się. No, trzeba iść na żywioł, nie da się planować przy małych dzieciach. Jeżeli ktoś potrafi, to też dajcie znać. Rady, rady. Może nie tyle rady, ale jakieś wasze przemyślenia też na pewno są mile widziane. O, a tu teraz widok na Wilcze Doły. No, tak to tu jest. Cisza, spokój. No, zrewitalizowali to. Były tutaj pola. No, oczywiście wiosną jest pięknie, teraz jak to w takim okresie aura jakby z wyschniętego jeziora. No. Także nie nudzę już Was. Jak coś, to łapki w górę, komentarz mile widziany. Jak dostałem tego jednego, to ta dziewczyna mi zwróciła uwagę, że nic nie słychać, to się normalnie cieszyłem, paradoksalnie. Mimo to, że to było zwrócenie uwagi, to dla mnie to był fan. Także super, że chociaż ktoś to właśnie w taki sposób skomentował. No i co, dobrego weekendu, pozdrowienia, hej.